We all go. In my mind, in my head, this is where we all came from. The dreams we had.
Witam Was w pierwszym odcinku z nowej serii na kanale pod tytułem W Mieście. Teraz muszę iść do sklepu, ale opowiem Wam trochę o mnie po drodze. A więc nazywam się Dawid, mam 15 lat i będę obchodził swoje urodziny co 3 odcinki. Mogę Wam również powiedzieć, że ta seria będzie się pojawiać co 2 tygodnie. Dobra, ja już dochodzę do sklepu, więc widzimy się za chwilę. Dobra, można wracać do domu.
Hej, młodzieńcze, pomógłbyś mi może przejść przez ulicę?
Okej, chodźmy.
Dziękuję ci bardzo, masz tutaj 20 złotych na loda.
Nie ma sprawy i dziękuję za 20 złotych. Tego bym się nie spodziewał, ale okej. Dobra, idę trochę odpocząć.
Synek, wstawaj, musimy jechać do sklepu.
Ale po co?
Po jajco, chyba po zakupy, nie?
No dobra, dobra.
Tylko czekaj, herbatkę muszę dopić.
No to dawaj, tata, bo szkoda czasu.
No chwila, a dobrze by było, jak ty byś się do szkoły tak palił.
Dobra, chodź, idziemy.
No idę, już idę.
Dobra, widzimy się za chwilę, widzowie.
Dobra, zakupy zrobione, to można wracać do domu.
Nie, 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 jeszcze do drugiego sklepu, synek.
No chyba se jaja robisz.
Nie, no żartuję, haha.
O, chyba kolega do mnie dzwoni. No siema stary, co tam?
Siema, wpadasz do mnie?
Dobra, no zaraz wpadnę.
No git, to czekam.
Wysadź mnie, tato, gdzieś tutaj, bo będę szedł do Kuby.
No dobra, dobra, ale wróć za niedługo.
Dobra, tu będzie git, to ja idę na razie. Siemka, Kuba.
Siema, ale dobra, dawaj, idziemy grać w Lola.
Okej, tylko czekaj, pożegnam się z widzami. A więc w tym odcinku, widzowie, to by było na tyle. Mam nadzieję, że film wam się spodobał i widzimy się w kolejnym, na razie.